Dotarliśmy z Oliwką do Rozalina, jesteśmy na konkursie elegancji i oglądamy tutaj samochody i tutaj pokażemy Wam, jakie tutaj cuda są zgromadzone.
Elegancji.
Cały rząd Ferrari, wszystkie modele jakie są. Tutaj mamy cztery sztuki Testarossy, granatowa, żółta, czerwona i czarna poliftowa.
I czarna, ale poliftowa, czyli pięćset dwanaście.
pięćset dwanaście T R, czyli już nie Testarossa, i żółta, i taka granatowa, i tutaj Fiacik Barchetta, i tutaj trzysta Z X. Rollsik sobie stoi. Mercedes dwieście osiemdziesiąt S S, jakaś sto osiemdziesiąt, Lancer Evo, Jensen trójka. Tutaj mamy Ferrarkę znowu czterysta trzydzieści Scuderię, czyli w tej wersji takiej ekstremalnej. Carrera. Tu jeszcze jakieś stare Porsche Super dziewięćdziesiąt. Tutaj jakiś Mercedesik. Porsche S C. No i uwaga, najlepsze auto po lewej, Fiat Uno.
Fiat Uno.